Owo zawiadomienie dotyczy możliwości popełnienia przestępstwa przez byłego dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg w Pile. Złożył je starosta, który twierdzi, że mogło dojść do działania na szkodę powiatu, a szkodę tę starostwo szacuje nawet na milion czterysta tysięcy złotych. Rzekome nieprawidłowości miały zostać ujawnione po dokonanym niedawno audycie.
Mogły być nadużycia w stosunku do środków finansowych, budżetowych i to spowodowało to, że i starosta, i ja nie mieliśmy innego rozwiązania, jak skierować sprawę do wyjaśnienia. Nikt tu z nas nie określa, czy to były nadużycia, czy nie. Jest audyt, myślę, że służby powinny się tym zająć i wyjaśnić i zobaczymy, jaki będzie z tego efekt.
Zawiadomienie do prokuratury rejonowej w Pile miało zostać złożone na początku listopada. Audyt miał wykazać niedopełnienie obowiązków służbowych w związku z pracami remontowymi dróg na terenie powiatu.
Niedopełnienie obowiązków służbowych miało polegać między innymi na tym, że ówczesny dyrektor nie dokonywał osobiście odbioru robót budowlanych, nie dokonywał opomiarowania, te roboty były wykonane bez opomiarowania i według zawiadamiającego, a oparł on to zawiadomienie między innymi na wynikach audytu wewnętrznego, miało dojść do wypłaty nienależnych środków pieniężnych, czyli kwota, została, która została wypłacona wykonawcom, była kwotą zawyżoną.
Postępowanie to zostało przekazane prokuraturze okręgowej w Poznaniu. Jak podkreśla prokurator rejonowy w Pile, po pierwsze z racji wysokiej sumy rzekomo poniesionych przez starostwo strat, a po drugie, aby nie było żadnych podejrzeń co do ewentualnej stronniczości pilskiej prokuratury. Krzysztof Tomczyk był dyrektorem Powiatowego Zarządu Dróg przez niemal dziewięć lat. Odszedł ze stanowiska trzynastego listopada ubiegłego roku, kiedy to została z nim rozwiązana umowa o pracę za porozumieniem stron na jego wniosek. Podejrzeniom definitywnie zaprzecza.
Nie mam sobie nic do zarzucenia. Wszystkie działania, które realizowałem, były zgodne z prawem, natomiast ci, którzy mnie znają, doskonale wiedzą, czego wymagałem od siebie, czego wymagałem od pracowników, czego wymagałem od wykonawców. Zresztą poświęcenie się pracy zawodowej, tak jak wspomniałem, wykonywanie dokumentacji na potrzeby pracodawcy, no jest chyba tego dobitnym przykładem.
Jak dodaje były dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg w Pile, zapoznał się z audytem, ale jak twierdzi, nie był w stanie go zaakceptować. Jego zdaniem był on wykonany przez ekonomistę, a nie specjalistę w zakresie budownictwa i stąd mogły wynikać niejasności, a obszerne wyjaśnienia złoży w prokuraturze. Dodaje także, że jednostka przechodziła również szereg kontroli z ramienia między innymi Urzędu Kontroli Skarbowej czy Urzędu Wojewódzkiego i nieprawidłowości nie wykazano. To jednak ostatecznie rozstrzygnie prokuratura.
W chwili obecnej prokuratura okręgowa zapoznaje się z tymi materiałami i oceni, co dalej z nim zrobić.
Prokuratura Okręgowa zadecyduje, czy zajmie się wyjaśnieniem tej sprawy, czy przekaże ją innej rejonowej placówce. Ma to zostać rozstrzygnięte w najbliższych dniach. Artur Maras, Telewizja Asta.